Hejka pierożki! Tu znowu ja, Charlie, i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zanim przejdziemy do odcinka, chciałabym bardzo serdecznie pozdrowić Wenus oraz Aurelkę Pol. Jeśli chcecie być pozdrowieni w następnym odcinku, wystarczy napisać to w komentarzu. Zapraszam Was też na mój serwer Discord Leśne Pierożki, do którego linka macie w opisie. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, którego nazwę macie w opisie. W dzisiejszym odcinku kupimy konia świątecznego, ale zanim to chciałabym Wam życzyć wesołych świąt, przede wszystkim zdrowia, żebyście ten czas spędzili z rodziną, żeby Mikołaj przyniósł Wam wszystko to, co chcecie. Dobrze, przejdźmy do odcinka. W najnowszej aktualizacji do gry przyszły dwa magiki, w tym jednorożec. Świecą one w ciemności. Elza przekonała mnie do kupna Islanda. Tutaj mamy konie. Zanim to pokażę Wam je z bliska. Tak się prezentują. Jak widzicie, tutaj ma taki brokat, jakby taką brodę. Róg się świeci cudownie. Ogonek świecący, kopytka się świecą. Jest to Pasofino i tak wygląda w maści podstawowej. Również jest cudowny. Powiem Wam, pierwszy raz mamy jednorożca w grze. Wiem, że wiele osób na nie czekało także. Jeśli tak, to to jest koń idealny dla Was. Bardzo mi się on podoba, ale mimo wszystko Island to jest po prostu cudo. Spójrzcie, ten śnieg na nim również się tak błyszczy. Tak wygląda jego maść podstawowa. Jestem niesamowicie podekscytowana, słuchajcie, bardzo go chciałam. Będzie to koń młody i to będzie klacz. Wybrałam imię Sienna. Idziemy do stajni. Co jest? Patrzcie, o kurde, czekajcie. Tu jest normalnie. Tutaj mam cały rząd baszkirów. Tu mam jednego jeszcze baszkira magicznego, a tu mamy trzy Islandy. Czyli podsumowując, konie świąteczne. Ten outfit na wersji podstawowej bardzo ładnie wygląda. Na magicznej już tak średnio. Zobaczę, czy mam coś, co bym dobrała do tego konia. Nie mogłam się powstrzymać i po prostu musiałam dobrać jakiś cukierkowy zestaw. Teraz zapraszam Was do wspólnego robienia ze mną wyścigów oraz zadań codziennych, które mamy w wiosce świątecznej.
Zdobyłam już osiemnaście symboli. I teraz mam dylemat. Weźmiemy sobie może siodło. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to przypominam o łapce w górze, subskrypcji, wpadaniu na Discorda i Instagrama. Wesołych świąt! Buziaki!